Podczas konferencji prasowej w Białym Domu Donald Trump powiedział, że Stany Zjednoczone są zaangażowane w non-international armed conflict lub niemiędzynarodowy konflikt zbrojny. W efekcie powiedział, że przeznacza więcej zasobów niż wcześniej na walczenie z narkotykami. Przez ostatnie tygodnie publikowane były filmiki, jak Stany Zjednoczone strzelają do łódek płynących z południowej Ameryki, w których przemytnicy narkotyków przemycali narkotyki. Wywołało to kontrowersje. Rząd USA w taki sposób zabija ludzi bez oficjalnego ogłoszenia wojny. A jeżeli na takiej łódce znalazłby się obywatel kraju, to byłby skandal, iż administracja Trumpa zabiłaby amerykańskiego obywatela bez prawa do należytnego procesu lub po prostu due process. Niemniej jednak we wczorajszym ogłoszeniu Donald Trump ogłosił, że rozszerza działania, żeby także obejmowały ląd, przede wszystkim wobec grup przestępczych działających na terenach Wenezueli. Trump powiedział jednak, żeby to zrobić, będzie trzeba się skontaktować z kongresem, żeby wytłumaczyć działania. Pod względem politycznym trudno jest opozycji argumentować przeciwko Trumpowi w tej sprawie. Zaostrzenie walki z narkotykami jest przeważnie popularne wśród amerykańskiego elektoratu.